Witam z powrotem. Minęło parę dni od nakręcenia filmiku z zielonym samochodem. Dzisiaj jest 30 listopada i chyba tak będzie to ostatni ładny dzień na ten sezon. To postanowiłem zamienić znowu samochody, numery założyć na pomarańczowym maluchu i wyjechać. Jak słychać, jest też w pomarańczowym maluchu trochę głośno. I próbujemy zrobić to samo co zielonym maluchem, pojechać jak najszybszą możliwą prędkością. Chyba to będzie trochę wolniej niż zielonym maluchem, ale zobaczymy, co nam się uda. A że jest poniedziałek, to jest ruch większy niż był w ostatnim, znaczy w dzień, ja co nakręciłem tamten video. Ale co najmniej uda nam się tu wyprzedzić może parę ciężarówek i osiągnąć szybszą prędkość, ale się zaraz wszystko dowiemy. Aktualnie jadę 100 na godzinę i to może się wydawać wolno na kamerze, ale jest to całkiem inaczej siedząc w samochodzie. I mi się wydaje, że ten samochód będzie o trochę wolniejszy niż zielony maluch. Nie wiem za bardzo powodu. Rozmawiałem z ludźmi, że zdania są różne, ale też nie wiadomo, dlaczego jeden maluch jest wolniejszy od innego, jak wyszły z tej samej firmy produkcyjnej, ale tak po prostu jest. I wyprzedzamy ciężarówkę. Jak mówiłem, ruchu jest trochę więcej. To tak ciężko się rozpędzić samochodem. Maluch trochę dłużej potrzebuje niż normalny samochód. I już następny samochód za nami. Ale 115 na godzinę na razie. Jest tu trochę z górki, zobaczymy, co się uda. Mocno głośno, mocno głośno. Trzeba krzyczeć do kamery. No, wyprzedzamy następny wóz. No, zbliżamy się 120 na godzinę. Ale już zaraz będzie znowu koniec tej eskapady, bo się zbliżamy ograniczenia na 100 km na godzinę. Ale 115 tutaj teraz dociągnąłem.
Ja nie chcę tu za bardzo jeździć lewym pasem, bo oczywiście trzeba jeździć prawym pasem tu w Austrii. Ale chyba to na dzisiejszy dzień maksymalna prędkość 115 na godzinę. Jak już mówiłem, jest to wystarczająca prędkość maluchem. Oczywiście to jest stary samochód i tak trochę niebezpiecznie jeździć szybszym tempem, ale jestem zadowolony też z 115 km na godzinę. I to tylko był taki krótki filmik na zakończenie sezonu. Pogoda się udała dzisiaj bardzo piękna, to musiałem wyjechać. Oczywiście też kupiłem znowu winietę na 10 dni. Nie ma niestety winiety na jeden dzień. To tak naprawdę by było też bez sensu, to wykupiłem na następne 10 dni. Może pogoda się jakoś jeszcze uda. To jakiś taki krótki występ samochodowy może się jeszcze uda, ale ciężko powiedzieć. Ale chciałem tą pogodę dzisiejszą wykorzystać, jeszcze raz wjechać pomarańczowym maluchem. Bo tak naprawdę nie wiadomo, czy się pogoda utrzyma, czy się uda jeszcze raz wyjechać. A jakby to był ostatni raz na następne parę miesięcy, to musiałem wykorzystać ten dzień. Ale tak na razie na ten video to by było wszystko. Dziękuję za uwagę jak zawsze. I proszę lajkować, komentować, pozwolić innym ludziom oglądać moje filmiki. Musimy trzymać razem. Samochodów już nie jest tyle na autostradzie, co było jeszcze 10-15 lat temu. Komuna jest mała, ale w ostatnich dniach zauważyłem, że na Kubie jest bardzo dużo maluchów, jest wiele miłośników. To bardzo mnie pocieszyło. Tam już porozmawiałem z paru ludźmi też z Kuby. Bardzo przyjemnie widać samochód tyle kilometrów od domu, od Polski, od Europy, od Włoch. I bardzo miło poznać zawsze nowych ludzi. Jak mówiłem w ostatnim wideo, też proszę lajkować strony innych miłośników. Fiatomaniacy, jak mówiłem. Są prywatne homepage maluchów. Wpada mi akurat tu na szybko do głowy też Justa 126p.
I wielu, wielu innych stron. Polskie samochody, samochody klasyczne. Proszę was wszystkich lajkować te strony, dzielić ich na video, jak oczywiście tego chcą. I krzycząc do kamery, niestety głos mi już znowu siada, bym się musiał czegoś napić, ale nie mam akurat pod ręką. To na tym chcę zakończyć ten video. Dziękuję i widzimy się w następnym video. Do zobaczenia, pa pa.